Siemanko, siemanko, bonjour, witam Was serdecznie na kanale Ev Ka, czyli to ja. I już wiem, że mam nie mówić głośno, bardzo głośno, że ten mikrofon dość dobrze łapie i że nie powinien być bardzo blisko przy twarzy, bo wtedy harczy. Podczas edycji wideo poprzedniego to zauważyłam i nauczona tym faktem przyczepiłam sobie mikrofon do tulipanka. A dzisiaj przychodzę do Was z takim pomysłem, jaki mi się narodził w głowie już dawno temu, ale w końcu przyszedł czas na realizację tego pomysłu. Mam takie fajne pudełeczko z Tiger, ze sklepu i są tutaj karty. I ktoś by mógł pomyśleć, że to są karty Tarota. I wcale by się nie pomylił, bo są to karty Tarota. Jest ich tutaj bodajże 79 lub 80, nie wiem. Tak sobie liczyłam pokrótce i mogłam się pomylić, mogły mi dzieci ukraść kilka kart. Nieważne. Nie powiedziałam, <laughs> a chciałam. Planuję te karty pomalować na biało tutaj. I mam już do tego przygotowane rzeczy, żeby przygotować sobie takie kreatywne karty z rzeczami, które chcę stworzyć. I każdego dnia będę mogła sobie wylosować. To jest coś podobnego a la karteczki, ale taki wyższy level. Na zasadzie utrudnijmy sobie, <laughs> żeby mieć z tego większą frajdę i będę sobie losowała, jakie zadania chcę wykonywać. Codziennie przez 10 minut, jakieś jedno zadanie. I tu będą wszystkie projekty, które rozpocznę, bo jak Wam w ostatnim wideo opowiadałam, mam wiele projektów, które rozpoczynam albo które chciałabym rozpocząć, ale ze względu na to, że ja jestem osobą, która chciałaby tworzyć, poświęcić ten czas od razu na 200%, a nie jestem w stanie tego zrobić, no to w ogóle się często nie biorę nawet za to, chociaż wiem, że jakbym przez kilkanaście, kilkadziesiąt minut dziennie robiła te projekty, no nie wszystkie naraz oczywiście, to w końcu bym je pokończyła. I właśnie taki jest plan, jeżeli chodzi o te karty. Dotyczy on zarówno rzeczy związanych z malowaniem obrazów, moich pomysłów, które mam na obrazy, bo ja mam w głowie wiele pomysłów, jakie obrazy chciałabym namalować, z myślą taką, że nawet nie zaczynam, no bo przecież ja nawet podkładu dobrze nie namaluję, albo tła, albo w ogóle mi się koncepcja zmieni 10 razy. I te karty mają służyć temu, żeby te projekty sobie realizować i żeby to było namacalne, bo jeżeli mam projekty rozpisane w komputerze, to jest ich za dużo i one mnie przytłaczają. Ja ogólnie korzystam z Habitiki obecnie, jak już jakiś czas temu wspomniałam, i póki co nadal mi się to sprawdza w miarę ok.
I nie czuję się przeciążona, ale nie mam tam rozpisanych wszystkich tematów, tylko bieżące. Co też nie jest dla mnie dobre, bo kiedy chcę popatrzeć sobie na taki ogólny obraz, jakie rzeczy jeszcze mam w najbliższym czasie do realizowania, to nie jestem w stanie zrobić tego w tym programie. Temat kart będzie pośrednim, który dzisiaj będę sobie realizowała, bo taki też mam pomysł na najbliższe filmy, że w momencie, kiedy będę coś robiła, czy to sprzątała, czy coś tworzyła, będę nagrywała timelapse, a w tym czasie będę Wam opowiadała jakieś rzeczy albo będę dzieliła się swoimi przemyśleniami. Teraz przejdźmy do tego, jak ChatGPT zaplanował dla mnie sprzątanie i odgracanie mieszkania, a także pakowanie, przygotowanie do przeprowadzki. I ja Wam wkleję całą moją rozmowę z czatem GPT. I on przygotował mi te zadania w taki sposób, żebym była w stanie je wrzucić właśnie do Habitiki. I będę to robiła co tydzień, bo mamy 7 tygodni od jutra do przeprowadzki. Mam nadzieję, że uda mi się wcześniej je zrealizować, ale ogólnie jest plan tygodniowy z założeniem, że każdego dnia wykonuję około 4 zadania po pół godziny, co nie jest zbytnim obciążeniem. I jakbym się dobrze sprężyła, to jestem w stanie to zrobić dużo, dużo szybciej. I wziął on pod uwagę różne rzeczy. Ja nie pisałam o wszystkich rzeczach, ja napisałam tylko jakie pomieszczenia, ile okien, mniej więcej ile szafek mam w kuchni, a on sam resztę sobie rozplanował i wykorzystałam do tego i wykorzystałam C&A.com. <laughs> Dlaczego? Zastanawiam się, dlaczego w źródle wykorzystał C&A. Wykorzystałam do tego Zbadaj Głęboko, żeby przygotował mi dokładnie projekt, bazując na różnych informacjach zdobytych w internecie. I porównam go również z takim mniej szczegółowym researchem, ale to później. Tymczasem biorę się za wpisanie tych zadań do Habitiki, a także przygotuję karty takim gesso, nie wiem jak to się wymawia. Chodzi o to, że pomieszam klej z białą farbą, żeby tu stworzyć taką w miarę przyczepną w miarę przyczepną kanwę, warstwę, która przyklei się i do karty, bo ona jest dość śliska, ale też dzięki temu będę mogła potem drugą warstwę samej farby zrobić, żeby ona dobrze się trzymała na tych kartach. Bo ogólnie plan jest taki, żeby te karty były wielokrotnego użytku. Czyli jeżeli coś zrealizuję, to wtedy zamaluję znowu na biało i będę mogła kolejny pomysł sobie realizować. Także to są dwie rzeczy, za które biorę się teraz i przy dobrych wiatrach zajmę się malowaniem pazurków, żeby w końcu mieć poczucie, że zadbałam o siebie.
Ewa, skup się. Przed chwilą nagrałam to, co chciałam powiedzieć, ale nie włączyłam mikrofonu. Chociaż nie wiem, może to i lepiej, ale uczę się nie wydzierać, więc uczę się mówić normalnie, bez głośnego tonu. Myślę też, że bez tego darcia się, gdy telefon jest trochę dalej ode mnie, żeby dobrze łapał głos, to będzie mi łatwiej nagrywać też coś w terenie, bo wtedy mogę ustawić gdzieś z przyczajki telefon i sobie gadać, jakby do siebie samej. Także dobry pomysł. Ale wróćmy do tego, co sobie powiedziałam, że Wam powiem. <laughs> Rozmawiałam z czatem GPT o tym, o mojej przeprowadzce w taki sposób, że nie wykorzystywałam tego badania głębokiego, tylko takie normalne, nie poradził sobie bez badania głębokiego z tematem przeprowadzki i przygotowaniem do tego, więc nawet Wam tego nie pokazuję, tej rozmowy, bo była ona totalnie bez sensu. Ja już jestem po świętach, nagrywam to we wtorek, wtedy kiedy Wy zobaczycie ten film, bo chciałam Wam wrzucić do tego wideo dodatkowy film, który nagrałam jakiś czas temu, bodajże ponad dwa tygodnie temu, a zapomniałam go wstawić do poprzedniego wideo. W sensie on miał być początkiem w ogóle tego wideo, które teraz oglądacie, ale wszystko się pomieszało, więc wstawiam go na koniec. I jest tam coś zabawnego, chociaż wtedy mi do śmiechu nie było. A w przyszłym wideo opowiem Wam o tym, co robiłam, gdy dzieci nie było, czyli gdy byłam tydzień sama w domu. Jak to się stało, że wylądowałam na pogotowiu na dobrych kilka godzin oraz pokażę Wam, co doprowadziło do tego, że moja struktura dnia totalnie się rozsypała, a także dlaczego, jak to się stało, moje przyczyny, moje domysły, że pierwszy raz od bardzo dawna miałam znowu atak paniki.
Ale to w kolejnym filmie, a tymczasem zapraszam do wideo, które nagrałam dawno temu.
Wzięłam sobie statyw do ręki, żeby sobie pochodzić, zobaczyć, jak to będzie działać i czy tak się da nagrywać, czy tak się da gadać, bo może byłabym w stanie tak wyjść na miasto i tak do siebie gadać. Chociaż wątpię. Co prawda widzicie mnie w nowej fryzurze, wyszminkowaną, ale to wcale nie oznacza, że nie jestem bardziej wypoczęta niż wczoraj. Powiedziałabym nawet, że jestem bardziej wykończona niż wczoraj, bo nagrywam te wideo, zaczynam nagrywać, nie wiem kiedy skończę. Może dzisiaj, może jutro, może za 2 dni, za 3 dni, zobaczymy. Nie powiedziałam znowu. <laughs> Nie potrafię nagrywać następnego wideo w momencie, gdy nie opublikuję tego, co mam na telefonie. Wynika to przede wszystkim z faktu takiego, że nie ma miejsca na telefonie. A nie mam kiedy zgrać pliki z telefonu na komputer. Może kiedyś, może przy nowym telefonie, może zobaczymy. To nie jest teraz istotne. Więc ja Wam już wrzuciłam wideo na kanał. A po tym, jak nagrywałam dla Was wideo, to pojechałam do tego Rosengarten. Nie siedziałam wcale tam za długo. Wróciłam do domu i poszłam się kąpać. Jeszcze wyskoczyłam z wanny po szampon, który tu leżał na stole, bo Wam go pokazywałam. Ten drogi na łupież i na swędzenie skóry. Faktycznie mnie nie swędzi dzisiaj skóra. Coś nowego. Więc chyba działa. <laughs> Więc chyba działa. Ale i tak jest drogi. Nie wiem, czy jest wart swojej ceny, no ale nie swędzi mnie skóra głowy, więc chyba jest wart. No i jeszcze nic się nie wydarzyło takiego. Po czym zaczęłam sobie obcinać włosy. Znaczy wcześniej zaczęłam ucinać, poprawiać zaczęłam, bo tył miałam trochę krzywo. Bo oczywiście obcinałam sama. I zobaczyłam mojego psiaka, który stoi pod drzwiami i się ślini. I ja już wiedziałam. Ale zanim o tym, to w poprzednim filmie chciałam Wam zrobić update zdrowotny mojego psiaka. I przypomniało mi się o tym, gdy już nagrałam wszystko, już zaczęłam go edytować, stwierdziłam, dobra, nagram Wam to następnym razem, zapisałam to sobie, bo chciałam się pochwalić, że lekarstwo działa. Mój psiak zaczął chodzić 3 razy dziennie na normalne spacery, na dłuższe spacery, nie na takie króciutkie przed bloki z powrotem, tylko po prostu na spacery. 3 razy dziennie, gdzie wcześniej to było nie do pomyślenia. Więcej chodzi za mną po domu. I ogólnie jestem taka przeszczęśliwa, że ona w końcu zachowuje się tak, jak kiedyś się zachowywała, a nie, że tylko śpi.
Ech. No ale jak to w życiu bywa, jak nie urok, to sraczka. Dajcie znać, jaką najgorszą sraczkę przeżyłyście. No może nie wy, ale wasze zwierzęta. Bo ja wczoraj w nocy 2 razy myłam całe mieszkanie. Całe. Pewnie się umazałam teraz szminką. Całe. 2 razy klatkę. Moje piętro i parter. I 4 razy windę. I winda do teraz śmierdzi. W sensie już nie czuć, bo jest czysto, ale nadal się gdzieś tam unosi ten zapach. Mimo wszystko jeszcze tam poperfumowałam. Więc czuć delikatnie. Przynajmniej mi się to kojarzy z tym zapachem. I puściłam 2 pralki. I właśnie piorę trzecią pralkę. I zaraz będę myła trzeci raz podłogę, zanim dzieci wrócą. No na szczęście dzieci nie było, więc w nocy mogłam nie spać i chodzić z psem na spacer. Na spacerze byłyśmy może z 5 razy. Co półtorej godziny, co 2 godziny miałam ustawiony budzik, a i tak nie umiałam zasnąć. Siedziałam i grałam w gierki jakieś takie logiczne. A gdy już zasnęłam, to śniło mi się przed samym porankiem, przed 8, że znowu się stało to samo, co w nocy wieczorem. I ponownie. I jeszcze to wszystko było na dywanie. Dywan też mam do prania. Muszę wyprać dywan. Na razie go tylko przetarłam tak z lekka, ale muszę go wyprać. Ale już go nie rozkładam kolejny raz, jeżeli by się miało to powtórzyć. Chociaż mam nadzieję, że już się nie powtórzy, bo chyba do mnie dotarło, z czego jest ten problem. A mianowicie dałam jej do gryzienia kość, taką twardą i chyba jej to siedziało na jelitach, na wątrobie, nie, na żołądku, na wątrobie na pewno, na żołądku. I to dlatego, więc już więcej twardych kości nie dostanie, tylko takie miękkie smakołyki. Ale nie obyło się niestety bez załamania, bez płaczu, bo po takim ostrym zapierdzielu przez 2 tygodnie na zakończenie jeszcze taki wypadek śmierdzący. I to jeszcze przed tym, jak będę 2 dni pracować, całe dni. Ja byłam naprawdę na skraju załamania. Troszkę popłakałam, ale wzięłam się w garść i ogarnęliśmy. Teraz już jest okej. Teraz już jest okej. Zatrzymane wszystko, bo było bardzo źle. Było tak wodniście, że bardziej wodniście się nie da. W sensie było tak jak ostatnio, tylko jeszcze gorzej. <laughs> Bo jeszcze więcej wody <laughs> śmierdzącej. Będę teraz robiła sobie obiadek, mój ulubiony, gdy nie ma dzieci. Chicken tikka masala z Aldika.
I co prawda na ryż już nie mogę patrzeć, bo znowu czeka mnie gotowanie ryżu. Muszę kupić teraz te 5 kilo, bo przez najbliższe 2 tygodnie będzie znowu gotowanko dla psiaczka. Na śniadanie zjadłam na szczęście jajecznicę ze szparagami. Udało mi się dorwać wczoraj szparagi w Denerze za 50%. Za 2,50 plus do tego jeszcze była zniżka. No, tak dość tanio je kupiłam. I kupiłam w Aldiku też jedne szparagi. I myślę, czy nie zrobić zupy szparagowej. Tylko nie wiem, czy dzieci będą jadły. No a ja się tak wypindrzyłam, bo spałam, nie wiem, 3-4 godziny, nie wiem ile spałam. Dzieci za niedługo przyjdą. Muszę się naszykować na jutro, wszystko popakować, ponieważ o 8 musimy się już stawić w miejscu, nawet nie wiem jakim, muszę jeszcze sprawdzić. Przygotowałam już apteczkę, bo będę tam zajmowała się dziećmi. W sensie nie wiem dokładnie, co będę robiła, bo to jest tak bardzo spontanicznie moja praca tam. I nie wiem do końca, co będę robiła, ale obstawiam, że jak będzie dużo dzieci, to jest duże prawdopodobieństwo, że może się zdarzyć jakiś mały wypadek, więc przygotowałam sobie plastry, bandaż, jakieś tam inne doprałki jeszcze i chusteczki mokre do wytarcia rąk. Muszę jeszcze właśnie spakować dzieci na jutro, wszystko sobie przygotować. Ogarnę kuchnię, umyję tą podłogę, puszczę jeszcze jedną pralkę z jasnymi rzeczami albo z ciemnymi, nie wiem. Nie wiem, nie myślę już. No i dlatego stwierdziłam, że pomaluję się, bo już pewnie dzisiaj nic nie zrobię więcej, oprócz ogarnięcia kuchni i tej podłogi. No i może przy dobrych wiatrach pomaluję paznokcie, a jak nie, to zostawiam to na czwartek. Ech. Póki co nie jestem jeszcze padnięta, ale też wzięłam inną dawkę moich lekarstw na ADHD, ponieważ moja apteka nie miała ich i mam przyjść w poniedziałek. Więc może to i dobrze, że wzięłam większą trochę dawkę, więc jestem troszkę bardziej skoncentrowana, troszkę bardziej spokojna. Ale naprawdę myślę już tylko o tym, żeby nie musieć zaiwaniać. Tak po prostu. No, nie wiem, po co ja się zgodziłam. Właśnie mi chlapło na podłogę, którą już myłam 2 razy. Zaraz będę trzeci raz myła. Więc to nic. I się zastanawiam, po co ja się zgodziłam na to, że będę się tam zajmowała dziećmi. Nie dość, że musiałam przełożyć jeden termin, który miałam w tym czasie, To w ogóle mi jest to nie na rękę. Po prostu mogłam powiedzieć, że przyprowadzę dzieci i nic nie będę robiła. No ale mi jest tak głupio komuś powiedzieć, że nie, sorry, nie pomogę ci. Bo to było na zasadzie propozycji, czy miałabyś ochotę? A ja oczywiście, żebym miała. I dopiero potem do mnie dotarło, co ja powiedziałam. A ja jestem osobą, która jak już coś powie, komuś coś obieca, w sensie to nie było obiecane, ale jak już się zdeklarowałam, że coś zrobię, no to to robię. A tak bardzo nie chcę. No już byłam pewna, że będę musiała do weterynarza jechać w poniedziałek, no ależ na szczęście udało się zastopować. I mam nadzieję, że dzieci wrócą później troszkę niż wcześniej, że będę mogła jeszcze się troszkę zdrzemnąć po obiedzie, bo chyba potrzebuję tego snu, chociaż nie wiem, po co się malowałam, skoro i mam zamiar iść spać, ale nie jestem śpiąca jeszcze. Tylko tak na zapas, żeby nie padnąć, jak dzieci wrócą. Ach, dobra, do później.